Dzień dobry, witam serdecznie publiczność w studiu, witam Państwa i zapraszam na Wielką Grę. Głównym ekspertem z tego tematu i autorem wszystkich pytań jest pan redaktor Janusz Ekiert. Drugim ekspertem jest pan redaktor Józef Kański. I trzecim ekspertem jest pan redaktor Antoni Wroński. Do gry jeszcze zapraszam pana Marka Krukowskiego, prosimy bardzo. Przypomnę, że pan Jacek Sobociński jest z wykształcenia polonistą, mieszka pan w Płocku. Proszę jeszcze przypomnieć, gdzie pan pracuje.
Teraz pracuję w prywatnej firmie jako akwizytor.
Dziękuję. Pan Marek Krukowski z wykształcenia jest filozofem. Był okres, gdy był rolnikiem, mieszka w Warszawie. I gdzie pan teraz pracuje?
A w tej chwili chyba z zawodu też jestem filozofem.
Filozofem. Proszę nałożyć słuchawki. Rozpoczynamy pojedynek. Przypominam, że jest dwadzieścia sekund na każdą odpowiedź. Słyszą mnie panowie?
Tak.
A więc czytam pierwsze pytanie. Jakim zdrobniałym imieniem nazywali Straussa rodzice i bracia, panie Jacku?
Shani.
Bardzo dobra odpowiedź, pan Marek.
Ja bardzo przepraszam, ale słyszałem odpowiedź mojego przeciwnika.
Ale znał pan?
Oczywiście, Szani.
To zaraz zobaczymy przy drugim pytaniu, jak to będzie. Ja na wszelki wypadek proszę kolegów o sprawdzenie tych słuchawek.